Podcast Marketing Majk, odcinek 7. Jak zgłębić problemy klienta i ubrać je w słowa, które sprzedają. Tutaj Michał, a to mój podcast Marketing Majk, czyli Majki do mikrofonu o marketingu. To podcast, który dedykuję solo przedsiębiorcom, mikro i małym firmom oraz osobom, które myślą o przebranżowieniu się w stronę digital marketingu. W poprzednim odcinku ustaliliśmy jedną absolutnie kluczową zasadę. To nie ty jesteś bohaterem swojego biznesu. Bohaterem jest twój klient, a ty dla niego jesteś mądrym przewodnikiem. I super teoria zawsze brzmi świetnie, ale dzisiaj zejdziemy na ziemię i zrobimy coś o wiele trudniejszego, czyli postaramy się zdefiniować jego problemy. Bo widzisz, większość firm myśli, że wie, z czym walczy ich klient. Jak to, jakie ma problemy, a nad czym w ogóle się tutaj zastanawiać. Przecież to proste. Nasz klient potrzebuje czystego dywanu, nasz klient potrzebuje nowej strony internetowej, czy nasz klient potrzebuje schudnąć. Natomiast to nie jest sedno tego problemu, to po prostu stwierdzenie, czego potrzebuje, a to jest dopiero dostrzeżenie czubka góry lodowej. Prawdziwy problem, czyli ten, który nie daje spać naszemu klientowi po nocach, ten, który wywołuje frustrację i złość, leży znacznie głębiej, a twoim zadaniem jest ten problem wykopać, wyeksponować i pokazać klientowi, że znasz go lepiej niż on sam. I żeby to zrobić, musimy w pierwszej kolejności przestać mówić o cechach naszego produktu czy naszej usługi, a zacząć mówić językiem problemów i pragnień naszego klienta. I do tego musimy zrobić to w taki sposób, żeby nie brzmieć jak reklama, ale jak długo wyczekiwana odpowiedź na jego problem. Z tego powodu zacznę od brutalnej prawdy, którą musisz sobie wytatuować na wewnętrznej stronie powiek. Nikogo, absolutnie nikogo nie obchodzi twoja firma. Nikogo nie obchodzi twój produkt czy usługa. I w zasadzie to, co może najbardziej zaboleć, to na początku żadnego z twoich potencjalnych klientów nie obchodzisz ty, szczególnie jeśli jeszcze cię nie znają. Nierozumienie tej koncepcji widzę naprawdę codziennie, w rolkach na Instagramie, na TikToku, w filmikach na Facebooku czy na YouTube. Oni zazwyczaj na wstępie w swojej reklamie chwalą się swoimi osiągnięciami lub osiągnięciami firmy. Cześć, tutaj Waldek, chcę Ci pokazać mój autorski kurs sztucznej inteligencji, który stworzyłem na bazie 15 lat doświadczenia w międzynarodowych korporacjach IT. Posiadam dyplom z wyróżnieniem Wyższej Szkoły Launsu i Bounce'u. I słuchaj, Waldek, stary, z całym szacunkiem, ale absolutnie nikogo to nie obchodzi. Za długo to wszystko trwa i wszystko jest o tobie, a nie o mnie. Przewijam dalej. Bo widzisz, twój klient nie przyszedł na twoją stronę, żeby czytać twoje CV. On jest tam z jednego egoistycznego powodu. Ma problem i szuka rozwiązania. W jego głowie kłębią się zupełnie inne pytania. Po co mi to w ogóle jest? Dlaczego mam poświęcać swój czas i swoje pieniądze, żeby to pozyskać? Jak to konkretnie pomoże mi w mojej sytuacji? I co ja dokładnie dostanę w środku i w końcu Ile to kosztuje. Zresztą pomyśl teraz o tej naszej relacji między mną a tobą. Ja osobiście oczywiście, że mam nadzieję, że mnie lubisz, albo jeśli słuchasz mnie pierwszy raz, to przynajmniej doceniasz wiedzę, którą staram się z tobą podzielić. Ale ta relacja między mną a tobą istnieje tylko dlatego, że ja w każdym odcinku staram się rozwiązać jakiś jeden twój problem. Poza tym nic więcej cię nie obchodzi. I nie powinno. Nie obchodzi cię, że mam psa o imieniu Flash, że kiedyś uczyłem dzieci programować. Obchodzi cię tylko, jak mogę pomóc ci zwiększyć sprzedaż, uniknąć wypalenia zawodowego i jak odzyskać kontrolę nad swoim biznesem. Przede wszystkim jednak, jak do cholery zrobić ten marketing, żeby mieć więcej kasy. I to jest absolutnie fair, to jest w porządku. To nie ja jestem bohaterem. To w tym wypadku ty nim jesteś. I tutaj dochodzimy do sedna. Jak te problemy znaleźć? Jak je zrozumieć na poziomie, który pozwoli ci stworzyć naprawdę skuteczne komunikaty reklamowe. W tym celu musimy przestać myśleć o problemach w sposób taki powierzchowny jak do tej pory. Dla przykładu, powiedzmy, że mam firmę sprzątającą. Nazwijmy ją Czysty Majstersztyk. I w tej firmie jeździmy z naszymi usługami i czyścimy wnętrza aut czy zabrudzone meble. Powierzchowny problem, który nam się wydaje, że rozwiązujemy, to klient ma brudną kanapę. Rozwiązanie: usługa prania kanapy i do tego robimy slogan profesjonalne czyszczenie kanap w mieszkaniu klienta. Nuda. Tak komunikuje się 99% firm na rynku i dlatego konkurują ze sobą głównie na poziomie ceny. My natomiast musimy wejść głębiej, używając czegoś, co Alex Hormozi nazwał równaniem wartości. I jest to potężne narzędzie, które rozkłada każdy problem na cztery fundamentalne części. I pierwszą częścią, pierwszą składową jest tak zwany wymarzony wynik, czyli właściwie czego klient tak naprawdę pragnie. I nie chodzi tutaj o konkretny produkt czy usługę, a o rezultat. Innymi słowy, nasz klient, on nie chce czystej kanapy. Jak kuriozalnie to nie brzmi, on pragnie odzyskać poczucie czystej przestrzeni, gdy jest w swoim salonie. Zastanówmy się nad tym. Jeśli kiedykolwiek mieliście w waszym mieszkaniu czy w waszym domu ubrudzony mebel czy ubytek w ścianie albo krzywą listwę, to zapewne znacie to uczucie, gdy od czasu do czasu wasz wzrok powędruje dokładnie w to miejsce i jakoś tak wewnętrznie robi się wam smutniej i wtedy mamy tylko jedną myśl rozbrzmiewającą w głowie, czyli trzeba to kiedyś ogarnąć. Do tego jeszcze dochodzi kwestia tego, gdy mamy gości, którzy oczywiście tego nie dostrzegają, ale my mamy wrażenie, że akurat jak oni są, to ktoś ustawił reflektor centralnie na to miejsce, żeby dokładnie było widać, jak brudne ono jest, czy jak duży jest to ubytek. I właśnie to jest kluczowe. Zidentyfikowanie głębokiego problemu i znalezienie dla niego wymarzonego wyniku. Czyli ja, jako klient, chcę znów poczuć ten komfort i spokój, gdy siadam wieczorem z rodziną i w oczy nie kłuje mnie ślad plamy. Czy na przykład chcę pozbyć się tego wewnętrznego uczucia wstydu, gdy przychodzą goście. To jest ten wymarzony wynik. I z czysto marketingowego punktu widzenia można do tego podejść tak. Na przykład zamiast oferować dostęp do siłowni, co jest jedynie w zasadzie środkiem, oferujemy wtedy osiągnięcie wymarzonej sylwetki na lato albo na lata.
Zamiast kursu z języka angielskiego online możemy utworzyć ofertę zdobądź pracę w międzynarodowej firmie i podwój swoje zarobki w ciągu 12 miesięcy dzięki płynnej komunikacji po angielsku. Czy zamiast usługi księgowe dla firm możemy zaoferować w ofercie spokój z pitami i rozliczeniami działalności. Odzyskaj 10 godzin tygodniowo, pozwalając nam zająć się Twoimi finansami, abyś mógł skupić się na rozwijaniu biznesu. Czy dalej zamiast konsultacji marketingowych możemy zbudować przewidywalny system pozyskiwania klientów, który co miesiąc będzie generował dla Ciebie stały napływ zapytań i zleceń. I to jest właśnie pierwszy element równania. Drugim z kolei jest prawdopodobieństwo osiągnięcia celu, czyli jaka jest szansa na to, że nasza usługa czy nasz produkt rozwiąże ten głęboki problem naszego klienta. Jednocześnie z drugiej strony, co sprawia, że klient wątpi w to, że może pozbyć się tego konkretnego problemu. W przypadku tej naszej plamy na sofie, to może już próbował sam wyczyścić tę plamę, a plama tylko się powiększyła. A może wynajął kiedyś inną firmę, która zostawiła zacieki czy przebarwienia. I teraz on boi się, że znowu wyda pieniądze i będzie rozczarowany. A jeśli jesteśmy trenerem personalnym, to jakie jest prawdopodobieństwo, że klient schudnie 10 kilo w 3 miesiące, jeśli będzie podchodził rygorystycznie do naszych zaleceń? I też z drugiej strony, co sprawia, że on wątpi w to, że jest to w ogóle dla niego możliwe? Może tak lubi słodycze, że ciężko mu się opanować i po prostu nie trzyma tej diety. Z tego powodu musimy się realistycznie zastanowić, jakie jest prawdopodobieństwo rozwiązania problemu i osiągnięcia celu, kiedy klient skorzysta z naszego produktu czy oferty. I w zasadzie, co możemy mu zaoferować lub przedstawić, żeby zwiększyć to prawdopodobieństwo. Dla przykładu, czysto marketingowo można do tego podejść w taki sposób. Zazwyczaj robimy to przez danie gwarancji, na przykład gwarancji zwrotu pieniędzy. Jeśli po 60 dniach naszego programu treningowego nie stracisz najmniej 5 kilo, zwrócimy Ci 100% kasy. I dodatkowo my gdzieś na poziomie tej oferty zabezpieczamy się również tym, że gwarancja zwrotu działa tylko w przypadku, gdy klient uczestniczył na przykład we wszystkich treningach. Innym sposobem jest znany i popularny dowód społeczny, czyli social proof. Na przykład umieszczamy na stronie internetowej opinie wideo od znanych ekspertów z branży, którzy polecają Twój produkt wraz z ich zdjęciami i tytułami. Do tego możemy ewentualnie na przykład dodawać case study, czyli studium przypadków, gdzie mamy szczegółowy opis krok po kroku, jak pomogliśmy firmie X zwiększyć sprzedaż o 200% w ciągu 3 miesięcy, pokazując do tego konkretne, realistyczne liczby, wykresy czy strategie. I na samym końcu możemy oferować darmowy okres próbny z pełnym dostępem. Przetestuj nasze oprogramowanie do zarządzania projektami przez 14 dni bez żadnych ograniczeń. Zobacz na własne oczy, jak łatwo możesz zorganizować pracę swojego zespołu. Czyli tym wszystkim zwiększamy prawdopodobieństwo osiągnięcia celu przez dodanie pewnego rodzaju gwarancji, a jeśli nie, to X.
I generalnie w przypadku i wymarzonego wyniku, i prawdopodobieństwa osiągnięcia celu, w obu tych wypadkach staramy się jak najbardziej zwiększyć szanse na rozwiązanie zidentyfikowanego problemu. I teraz po tych dwóch pierwszych warunkach mamy dwa kolejne, które z kolei dla tego problemu powinny być minimalizowane. I pierwszym jest oczekiwanie, czyli generalnie czas. W skrócie, ile czasu jest potrzebne do osiągnięcia przez klienta tego wymarzonego celu. I im dłużej, tym mniejsza niestety wartość naszej oferty. Im szybciej generalnie zawsze jesteśmy w stanie rozwiązać czyjś problem i zrealizować czyjś cel, tym więcej możemy liczyć za nasze usługi czy nasz produkt. Pomyślmy, jakby miał tabletkę, która sprawia, że chudniesz 3 kilo w 24 godziny zamiast miesięcznej męki na siłowni, żeby też zrzucić te same 3 kilo, to na ile mógłbym wycenić tę tabletkę? Raczej sky is the limit, co nie? I dokładnie z tego powodu na przykład leki nasenne są znaczącą częścią przychodu branży farmaceutycznej, gdzie nauka medytacji czy odprężenia w celu zaśnięcia ledwo wiąże koniec z końcem. Ludzie generalnie wolą wziąć tabletkę czy napić się syropu i mieć efekt od razu, niż poświęcać dni czy miesiące, żeby osiągnąć dokładnie ten sam efekt. I wiem, to jest smutne, ale takie są realia. Na całe szczęście nie trzeba wpływać jedynie na przyspieszenie realizacji usługi czy produktu. Można do tego podejść trochę inaczej, znacznie etyczniej. Dla przykładu, ja mam swoją ulubioną bezdotykową myjnię samochodową. Problem, jaki mam notorycznie, to za każdym razem, kiedy akurat stwierdzę, że pojadę umyć dzisiaj auto, to oczywiście już jest sznurek 7 aut w kolejce. Szczeciński dzień mycia samochodów akurat wypadł w tym dniu, zresztą jak zawsze. I teraz, gdyby ta myjnia wdrożyła aplikację, na której mógłbym sprawdzić, czy jest jakieś stanowisko akurat teraz wolne, czy podejrzeć z kamery, czy nie ma kolejki do w ogóle wszystkich stanowisk, to prawdopodobieństwo tego, że moja częstotliwość wizyt by wzrosła, jest ogromna. Ba, nie dość, że częstotliwość wizyt, to jeszcze długość samej wizyty. W tym wypadku przez taką aplikację ja oszczędzam czas nie przez to, że usługa zostanie zrealizowana szybciej, bo paradoksalnie może być realizowana dłużej, tylko przez to, że nie muszę czekać w kolejce. Czyli albo minimalizujemy czas potrzebny do osiągnięcia tego wymarzonego wyniku, albo też identyfikujemy czas jako problem sam w sobie i staramy się znaleźć alternatywne rozwiązanie. Długi czas oczekiwania na realizację usługi czy dostarczenie produktu to przecież też problem. No ale teraz w skrócie. Określamy, jakie są frustracje klienta związane z czasem. W przypadku czystego majstersztyku klient na przykład boi się, że pranie potrwa wieki, że kanapa będzie mokra przez 2 dni i nie będzie można z niej skorzystać, że będzie musiał czekać tydzień na termin fachowca, który i tak na pewno się spóźni. W tym wypadku czas i użeranie się z fachowcami to dla niego realny koszt. Marketingowo kwestię minimalizacji czasu możemy rozwiązać w ten sposób, na przykład przez natychmiastowy dostęp. Zamiast wysyłać fizycznie Książkę, dodatkowo oferujemy e-booka, którego klient może zacząć czytać od razu, natychmiast po zakupie. Czy na przykład dostawa tego samego dnia. Sklep internetowy oferujący dostawę zakupów spożywczych w ciągu 4 godzin od złożenia zamówienia ma naprawdę dużą wartość sprzedażową. Czy na przykład usługa robiona za ciebie, czyli done for you. Zamiast kursu jak zbudować stronę internetową, po prostu oferujesz to jako usługę. Zbudujemy Ci profesjonalną stronę internetową w 72 godziny. I ostatni czynnik, czwarty, to wysiłek i poświęcenie, czyli jaki jest w tym wszystkim kłopot dla Twojego klienta, co musi poświęcić albo ile wysiłku musi włożyć w realizację tego celu lub rozwiązanie tego problemu. I tym może być dosłownie cokolwiek. Obcy w mieszkaniu, zapach chemii w całym domu, konieczność nadzorowania wykonawcy, konieczność trzymania diety. To wszystko jest wysiłkiem, którego chce uniknąć i zmniejszając wysiłek i poświęcenie, analogicznie jak z czasem, zwiększamy wartość naszej oferty. No i teraz wreszcie mogę się zatrzymać. Zauważ, że przez ten cały czas przestaliśmy mówić bezpośrednio o problemach samych w sobie, czyli czy to brudnej kanapie, brudnym aucie, bezsenności czy nadwadze, a zaczęliśmy mówić o wstydzie, strachu, straconym czasie i generalnie frustracji. I to są prawdziwe, głębokie problemy, z którymi walczy nasz bohater. A teraz najlepsze. Gdy już je znasz, te głębokie problemy, dla nich możesz stworzyć specjalnie komunikaty marketingowe, które trafiają prosto w serce Twojego klienta. To jest tak zwana Twoja unikalna propozycja sprzedaży, czyli USP. I ten komunikat staje się odpowiedzią na te konkretne bóle. Zresztą zobaczmy to właśnie znów na przykładzie tego czystego majstersztyku. Czyli na przykład zamiast mówić językiem, tak zwanym językiem cech, czyli do czyszczenia powierzchni używamy nowoczesnego sprzętu i certyfikowanych środków, czyli nuda, która absolutnie nikogo nie obchodzi, możemy nagle zacząć mówić językiem rozwiązań, czyli odpowiedzieć na strach przed porażką. Koniec z plamami. Twoje mieszkanie to twoja oaza, bezpieczna przystań i miejsce odpoczynku. Dzięki naszej gwarancji majstersztyku masz 100% pewności, że z twojej kanapy znikną nawet najtrudniejsze plamy. Jeśli nie będziesz w pełni zadowolony z efektu, nie płacisz ani złotówki. Albo też możemy odpowiedzieć na frustrację związaną z czasem. Dojeżdżam w godzinę, ciesz się idealnie czystą i suchą kanapą jeszcze tego samego dnia. Jesteśmy u Ciebie w godzinę, a nasza technologia pozwala na korzystanie z mebli już po 3 godzinach od zakończenia prania. Alternatywnie możemy odpowiedzieć na wysiłek i poświęcenie. Jedyne co musisz zrobić, to wskazać na problem. Reszta jest na naszej głowie. Zapomnij o przesuwaniu mebli, wdychaniu ostrej chemii czy pilnowaniu fachowców. Wchodzimy, robimy majstersztyk, używając w 100% bezpiecznych dla Twojej rodziny i Twoich zwierzaków środków chemicznych i zostawiamy po sobie tylko nieskazitelną czystość.
I właśnie to jest to. Każde słowo w Twoim marketingu powinno być lustrzanym odbiciem problemu Twojego klienta. Innymi słowy, najzwyczajniej w świecie musisz pokazać, że go rozumiesz, że znasz jego obawy i frustracje i że masz na nie gotowy, przemyślany plan rozwiązania. Rodzice nie chcą kupować dziecku korepetycji z matmy. Chcą mieć spokojne wakacje z dzieckiem bez obawy, że czekają go poprawki. I to właśnie dlatego Twoim zadaniem na dzisiaj, teraz jest właśnie to. Weź jedną swoją dowolną usługę lub produkt ze swojej oferty i przestań myśleć o tym, co robisz, a zacznij myśleć, jaki głęboki problem chcesz rozwiązać. Rozpisz go według równania wartości. Jaki jest prawdziwy, wymarzony wynik Twojego klienta? Czego się obawia? Dlaczego wątpi, że mu się nie uda? Co go frustruje w kwestii czasu? Jakiego wysiłku i poświęcenia chce uniknąć? A potem spróbuj napisać jedno, maksymalnie dwa zdania, które odpowiadają na przynajmniej jeden z tych punktów. Jedno zdanie, które sprawi, że Twój klient pomyśli: wow, oni naprawdę mnie rozumieją. I generalnie im więcej punktów równania jesteś w stanie zawrzeć w jednym marketingowym sloganie, tym lepszą ofertę uda Ci się finalnie sformułować. I jak najbardziej wiem, to nie jest takie łatwe, to jest proces, który wymaga empatii i generalnie strategicznego myślenia. Nie bez powodu na Kurs.Marketing poświęciłem cały jeden moduł właśnie tej kwestii. Nazwałem go nawet wielką ofertą, bo uważam, że taką właśnie jest oferta, która faktycznie identyfikuje prawdziwe, głębokie punkty bólu klienta, następnie redukuje je i przedstawia w czytelnym, nienachalnym sloganie reklamowym, w takim reklamowym świetle. Do tego stworzyłem tam nawet specjalne narzędzia oparte na sztucznej inteligencji, które na bazie moich autorskich promptów przeprowadzą Cię przez ten proces krok po kroku, czyli odnajduje najboleśniejsze problemy Twoich klientów i od razu przekształca je w gotowe do użycia skuteczne teksty marketingowe. Natomiast to nie jest temat na dzisiejszy odcinek i nie chcę Ci absolutnie nic wciskać. Zacznij dzisiaj po prostu od tego jednego zadania. To będzie Twój pierwszy krok w stronę marketingu, który naprawdę działa. I to był podcast Marketing Majk. Ja jestem Michał Lubaszewski i mam nadzieję, że jeszcze do usłyszenia.